Witam Was serdecznie znowu na moim kanale. Z nami dzisiaj jest gość specjalny, może się teraz przedstawić.
Witam serdecznie, ja jestem Bulion z kanału Bulioners. <laughs> No i co, dzisiaj ipio przygotował dla nas jakąś niespodziankę. Ja o niczym nie wiem, aczkolwiek się domyślam, co to ciekawego może być. No.
Nie, otóż w ostatnim odcinku, jak dobrze wiecie, mieliśmy pewien problem z tymi kontraktami, ponieważ chyba tam było około 1000 zł na nie przeznaczyliśmy i było ich 10, było bodajże chyba 8 sztuk po 10%, żaden nam nie siadł, były dwie sztuki za 31%, też nam nie siadły, więc straciliśmy dosyć dużą kwotę. Ja sobie teraz pomyślałem, kurczę, no dobra, cały czas robię ja te kontrakty, może tym razem dam komuś zrobić. No i sobie tak myślę, myślę, myślę. No i stwierdziłem, że Bulion w sumie ma takie szczęście zawsze, więc warto go spróbować, czy on będzie miał lepsze szczęście ode mnie. No myślę, że tutaj gorzej ode mnie nie może być, jak 10 z 10 nie siadło, więc myślę, że Bulion masz szansę na potencjał, żeby być lepszym ode mnie.
<laughs> Mówisz, że tak, to kurczę, powiem ci, że się stresuję, bo to jest już jakaś odpowiedzialność, tak? No, jestem ciekaw, co to za trade-upy generalnie będą.
Dobra, no to co, ja ci wysyłam w tej chwili ofertę. Mam nadzieję, że będziesz miał tyle miejsca w ekwipunku, żeby ją w ogóle zaakceptować.
<laughs> Dobra, okej. No, to będzie niezły trade-up. Chyba mam tyle miejsca. Jestem ciekaw, jakiego skina da się z tego zrobić, bo to są jakieś takie...
Zaraz ci wszystko przedstawię, co i jak wygląda i ile procent na dany skin. Dla twojej informacji mamy tutaj skin za łączną wartość około chyba 500 czy 450 zł. Wychodzi łączna wartość tych
O panie, Fortuna. To na razie, cześć. Dobra. Confirm trade. O, dobra, był taki dźwięk, ale głośny dźwięk to był. Dobra, ile tych skinów? 100 skinów.
100 skinów, dokładnie. Będzie 10 kontraktów. I mamy tutaj głównie kontrakty po 10%. Dwa ostatnie kontrakty będą największe, bo jeden kontrakt ostatni będzie po 100 zł i ich jest aż dwa i będą po 31%. Mamy tutaj dla twojej informacji kolekcje takie jak Santa Mark, Cobblestone, Norse i Bravo.
Kurczę, chyba możemy zaczynać, tak?
No to zaczynamy.
No i co? Gotowe do wymiany, tak?
No to ty jesteś tutaj dzisiejszym szefem, więc
No dobra, czyli najlepsze, co możemy trafić, to oczywiście ta nowa Green Apple w tym momencie. Zgadza się?
dokładnie, no albo cokolwiek innego z operacji Cobblestone. Jeżeli to nie będzie Cobblestone, no to wtedy będzie słabo, ale mamy jakby jeszcze trzy inne próby.
Dobra, no to co? Działamy, jazda. 3, 2, 1. <laughs> Mamy Negeva, stary, tego za 9 groszy.
Myślę, że to jest bardzo ciekawy Negev, ale niestety to nie jest to, co chcieliśmy. <laughs>
O nie.
Dobra, no to co, lecimy do drugiego.
Dobra, to co, lecimy?
No to startuj.
Dobra, pyk. <laughs> <laughs> Chyba nie najlepiej.
No niestety. Tutaj już jakby masz dwa kontrakty za sobą, więc jeszcze mamy dwa inne z Cobblestone'a. Mi kiedyś na ostatnim odcinku, przedostatnim odcinku miałem tak, że mi pierwszy kontrakt mi siadł i wszystkie inne mi nie siadły.
No ja.
<laughs> Więc było też dosyć ciekawie.
Lecimy, nie? Od razu. Żeby tak nie przedłużać, może na szybko.
Owszem, dawaj.
Aha.
<laughs>
No, chyba ten Negev mnie lubi, no. Padło na Silvera, więc... <laughs> Taka...
A powiem ci, że Negewy są dosyć, dosyć ciekawe na niektórych mapach. Idzie dużo nimi zrobić, no ale czy tym skinem da radę coś zrobić, to nie wiem w sumie.
Chyba średnio obstawiam, nie?
<laughs>
Chyba może być średnio. Dobra, widzowie, trzeba zaczarować. 3, 2 raz, jazda. Wow! Wow! Ale skin!
Nie no. Bulion, jak na razie idzie ci tak samo dobrze jak mi.
<laughs> Kurczę, wydaje mi się, że no właśnie ciężko tutaj, żeby szło lepiej, nie? Ciężko, żeby szło lepiej, no ale okej.
A więc tak, zakończyliśmy już Cobblestone'a i przechodzimy teraz do kolejnych kontraktów.
Poszło tragicznie. <laughs>
Przechodzimy teraz do kolekcji Santa Mark. Tutaj najlepszy item, jaki możemy trafić, jest to XM, Banana Leaf. No i tutaj myślę, że też dosyć ciekawym trafem by była ta M4 Dark Blossom. Teraz co musisz wybrać, to jest Mac 10, ten co ja ci wysłałem.
Jasne, już go szukam.
O, był, tu, dokładnie, tu masz.
Był? Był?
<laughs>
Kurde, ślepy jestem.
No koło niego przejechałem. U góry teraz, u góry.
U góry? U góry?
Tu.
Jestem ślepy, stary! Czekaj, nie widzę.
No to ci masz. <laughs>
Aż tak źle jest ze mną? To jest ten?
Ale to ci...
Bastardy?
No, ale Mac 10, nie 7.
A, Mac 10, dobra. Mac 10. Oh my god.
To ci... Bulion, ty okularów nie założyłeś.
Jestem ślepy.
No masz tutaj, trzyma, no, to, no.
A to, dobra, dobra. Ja zapomniałem, jak Mac 10 wygląda, nie gram ty. <laughs>
O Jezu.
Dobra, jestem retardem, tak? Okej, używamy go. No powiem ci, że w życiu bym się nie spodziewał, że XM 1014 Factory New może aż tyle kosztować, 30 euro, tak? Tam cenowo.
Dokładnie, to jest cena też już sprzedaży, to nie jest cena Steam, na Steamie pewnie kosztuje, no myślę, że z półtora razy więcej. Dobra, no to co? Mamy znowu 10%, no i próbuj.
Próbujemy, jazda. Aha, 10%, uwaga, może akurat tym razem... Ej, MK jakaś!
<laughs> Nie, ale to zła, <laughs> to jest miło.
<laughs> Kurde no! No nie tak to miało wyglądać, kurczę pieczone. Dobra, to co, znowu Mac 10?
Tak, dokładnie, teraz znowu Mac 10, tylko go znajdź, już go przejechałeś.
Ale to jest najgorsze.
Nie da się wpisywać tutaj?
Tutaj, nie, nie da się. Jeszcze go znowu przejechałeś na dół. Tu, no dobrze byłeś?
Jezus Maria. Jestem daltonistą, wiesz o tym.
Do góry? Jeszcze jedno?
Ja jestem naprawdę daltonistą.
Naprawdę?
Nie. <laughs> Ale powinienem przebadać swój wzrok, bo nie wiem, ostatnio dużo siedzę przy komputerze, także chyba to nie służy mi. Wszystko się zgadza? Zgadza się. Factory new, no.
Dobra, zróbmy teraz tak. Ja zamknę oczy, a ty mi powiesz po prostu kolor skina, jak wygląda i spróbuję zgadnąć, czy jest to dobre, czy nie, okej?
Ale że kolor, w sensie jak wygląda ten skin, tak?
Tak, opiszesz mi, jak wygląda, nie?
Kolorystycznie. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, no to zamknąłem oczy jak coś.
Zamykaj oczy, zamykaj, uwaga. 3, 2, 1. Taki ciemny zielony.
Ciemny zielony. No.
Nie no, niebieski, niebieski, bardziej niebieski.
No nie, dobra, już widzę, już widzę.
<laughs>
50-50 już mamy za sobą, było 60% już łącznie jakby, 6 razy po 10%. No, trochę kiepsko nam poszło, nie powiem. W sumie to bardziej tobie niż mi, bo mi ostatnio kiepsko poszło.
O.
<laughs>
Nie wiem, czy mogło być gorzej generalnie niż tutaj. <laughs>
Okej, przechodzimy do kolejnego i kolejnym będzie kolekcja Norse. No i tutaj już ci też wysyłam znowu, co może nam wyskoczyć najlepszego. Dobra, no to tak. Najlepszym, co może nam tutaj wyskoczyć, to jest M4A1 Moss Quartz, która kosztuje aż ponad 240 zł chyba na stronce, gdzie już ją można sprzedać, czyli na Steamie kosztuje, no nie wiem, z 350 około na oko.
O Jezu, tyle pieniędzy. Na nowo sobie idzie życie ułożyć.
No i tutaj mamy też 10% i tak, no i w pierwszym chyba odcinku, który nagrywałem właśnie z tych kontraktów, udało mi się tą M4 trafić. Z tego co pamiętam. Wiem, że na pewno mi się udało tą M4 kiedyś trafić z jakichś kontraktów. Na pewno bardzo rzadka M4. No i bardzo dużo jest warta.
Że... Aha, czyli te skiny generalnie się powtarzają w miarę, nie? Z tego co widzę.
Tak, bo to są praktycznie te same, są tylko dwie kolekcje, które są jakby opłacalne, żeby z nich robić kontrakt. W sensie z tych tutaj, co są jako wypełniacze, można powiedzieć, tych, co jest najwięcej, to się daje ich właśnie tych, ponieważ one mają jakby, nam boostują szansę. Tak to byśmy mieli chyba szansę 7,5%, jeżeli się nie mylę, a dzięki temu, że je dajemy, mamy po prostu 10% szansy. 2,5% więcej mamy. Dużo to nie daje, ale jednak trochę daje. <laughs>
To jest zawsze coś, tak? Lepszy ryc niż nic. Dobra, robimy.
O! <laughs> Bulion!
Jest! Ej! Coś mi się udało w końcu w życiu!
Już ci...
Coś mi się w końcu w życiu udało. Nie najgorzej, co?
No, ci powiem, że trafiłeś na pewno coś bardzo wartościowego, ponieważ ten mag jest warty około 150-160 zł chyba, jeżeli się nie mylę, na Steamie, więc na pewno no, poszło ci już lepiej niż mi ostatnio i mi jest trochę teraz żal.
Ło.
<laughs>
<laughs> Kurczę, mówię, chociaż coś mi się w życiu udało. Pierwszy raz musiał być ten pierwszy raz, no tak. To kurczę, no zobaczcie, jaki piękny skin, tak. Tu trochę złotego, trochę srebrnego.
Dobra, no to przechodzimy teraz do drugiego takiego samego kontraktu. Jeżeli miałeś szansę teraz z 10%, to miejmy nadzieję, że Gaben cię polubił i znowu dostaniemy kolekcję tą samą.
Dobra.
Dobra, no to co? Trzymamy kciuki, żeby ten też siadł, jak miałeś szczęście w pierwszym.
I teraz drop jakby ten sam może być, tak?
<laughs>
To jest jakby ta sama kolekcja.
Dokładnie, może ci znowu ten mag dropnąć, ale byśmy wolali emeczkę, ale nie będę narzekał, jeżeli to będzie jakikolwiek inny skin z dobrej kolekcji.
Dobra, próbujemy, stary. Zamknij oczy.
<laughs> Zamykam oczy.
Uwaga. 7, 8, 9, 10. Wow, MK! Woo!
Ta, pewnie obstawiam, że to jest M4 z Nuka.
<laughs>
O kurde! Ty. <laughs>
No widzisz?
O Jezu, ty, ale... Nie no, Bulion!
No ej, nie jest najgorzej, co? Widzisz?
Czekaj, aż ci powiem, ile ta MK na Steamie kosztuje aktualnie.
No pokaż, pokaż, no powiedz, powiedz. Robię screena, że coś trafiłem w końcu w życiu. Ej, ale naprawdę nieźle, czyli to był teraz najlepszy skin aktualnie, tak?
Tak, to był jeden... To ogólnie to jest najlepsze, co... To jest najdroższa rzecz, którą mogłeś dropnąć z tych kontraktów.
<laughs> Pięknie.
Na tego skina było 2,5% ogólnie.
Co? <laughs> Ej, no to zobaczcie, coś tutaj fach w ręku musi być, tak? <laughs> Otwierało się trochę tych skrzyneczek.
A więc
Dobra, no.
ta MK na aktualny moment jest warta 344 zł.
<laughs>
<laughs> Przechodzimy teraz do kolejnego kontraktu i to będą już dwa ostatnie kontrakty. Na nie będziesz miał aż 31% szansy, że zyskamy coś dobrego.
Całkiem sporo.
No i tutaj mamy kolekcję Bravo. Chyba dosyć długim jesteś graczem w CS-a, mi się wydaje.
Tak, na drugim koncie, nie wiem, z rok temu znalazłem, że chyba miałem 25 takich skrzynek w ogóle.
Dobra, no to co? Zaczynamy. W sensie ty zaczynasz.
Dobra. Okej, no. Dobra, jazda. Ty, ty, ty.
Oj, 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 oj.
I co? Ostatni kontrakt.
Ostatni kontrakt, owszem. Trzymamy kciuki, żeby on się udał. Jak on siądzie, no to będę najprawdopodobniej już na plus. Jeżeli nie siądzie, to będę najprawdopodobniej na zero. No i miejmy nadzieję, że coś z niego dostaniemy z kolekcji Bravo. Ja znowu zamknę oczy, ty znowu spróbujesz określić skina, jaki to będzie. No i ja zobaczę, czy udało mi się zgadnąć, czy siadło, czy nie siadło.
Dobra, ostatnio jak zamknąłeś oczy, to było dobrze, dlatego może to jest właśnie dobra taktyka na to, nie? Okej.
No też mi się tak wydaje.
Czyli no, można powiedzieć, że już jesteśmy na zero.
Zamykam.
Teraz pytanie, czy zarobisz, czy nie zarobisz. To dobra, próbujemy. Uwaga i...
Dobra, kolorystycznie mogę powiedzieć, że jest to taki skin trochę zielonego, trochę jest jakiś żółty, trochę wygląda jak...
Cisza. No to obstawiam, że to będzie Mac 10 z kolekcji Bravo.
Nie, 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 nie.
Nie? No to otwieram oczy chyba.
Jest to...
Albo czekaj, jeszcze spróbuję raz zgadnąć. No, mów dalej.
No, kolekcja... To nie jest kolekcja Bravo. <laughs>
Kurczę, no niestety nie siadło, ale z ciekawości weź daj kontynuuj i zobacz, czy to jest Factory New, bo jeżeli tak, to myślę, że i tak wyszliśmy na plus.
To jest prosto z fabryki, no.
Kliknij zbadaj. Albo no to i tak chyba mi się wydaje, że wyszliśmy na plus, bo ten skin kosztuje około 50 zł. Więc to i tak jest było opłacalne, mi się wydaje.
Aha, no to... No właśnie też tak patrzę, że nawet wygląda tak dosyć ekskluzywnie.
Dobra, Bulion, że ci tak w sumie lepiej ode mnie poszło w tym odcinku i w sumie, że też często rozdajesz swoim widzom skina, no to mam, dokładnie, to mam dla ciebie jeszcze jakby skinek dla twoich widzów, żebyś sobie rozdał, nie wiem, w jakimś odcinku, czy tam na streamie, bo ty często tam właśnie streamy odpalasz.
Aha. Zdarza się. <chuckles>
Też moich widzów bardzo zapraszam na kanał Buliona, sam jestem jego widzem oraz często wpadam sobie na jego live'y, jak nieco każdy live, więc naprawdę zapraszam.
A to prawda.
No i na pewno podobny content do mojego, tylko że może trochę jakościowo być lepszy niż mój. <laughs>
<laughs> Mój jest bardziej zacofany, tak? Ja aż tak nie ogarniam, także no kurczę, co tutaj mogę powiedzieć? Bardzo mi było miło wystąpić w tym odcinku i bardzo tutaj dziękuję w imieniu widzów oczywiście za skinka, kurczę pieczone, nie trzeba było, bo to naprawdę trochę jest wart chyba ten skin, bo tak mi się wydaje, ale dziękuję, chętnie przyjmę na giveaway jak najbardziej tutaj, czy podczas streamka, czy do odcinka, raczej podczas streama. O, zrobię tak, żebyś ty był na streamie, to wtedy będziemy to rozdawać, <chuckles> żeby było wesoło.
Nie ma problemu, tylko muszę mieć w głowie, żeby nie brać udziału, <laughs> żeby nie było, że wygram.
<chuckles> <laughs> To prawda. To prawda, to prawda. No to kurczę.
Albo zrobimy tak, że jak wygram, to podwoimy. <laughs> Tak jak ostatnio.
O!
<laughs>
Podwoimy i podamy dalej, żeby było dla widzów lepiej.
Tak.
<laughs>
Dobra, no to co? Tak jak mówiłem, wbijajcie do Buliona na kanał, zostawcie mu subika oraz lajka pod filmikami. No i u mnie na kanale też możecie zostawić subika oraz lajka. No i tutaj już dłużej nie będziemy przedłużać.
Dziękuję pięknie jeszcze raz za wystąpienie. Cieszę się, że udało się gdzieś tam wyjść na zero, może na delikatny plus, no i polecam się na przyszłość, tak? <laughs> Nara.
Ja się z wami też już żegnam, więc do zobaczenia i do kolejnego razu. Hejka!
Hej, hej, hej.